Karol Nawrocki ujawnia tajne informacje, do których miał tylko i wyłącznie dostęp prezes IPN-u. Są to informacje, które zdruzgotają chińską gospodarką.
Że Chiny zużywają o 30% więcej węgla, wynosi światowe wydobycie węgla.
TV Republika już nawet się nie kryje. Oni teraz tylko zatrudnili tłumacza do tego, żeby przekładał na język polski informacje, które wysyłane są bezpośrednio od Putina do rosyjskich onuc w Polsce.
В Польше политический скандал. Прокуратура начала расследование в отношении премьера Дональда Туска. Статья «Попытка госпереворота».
Zamach stanu, który ogłosił pan Święczkowski, właśnie odwraca się przeciwko pisowskiej braci. Oni już wiedzą, że złamali artykuł 138 kodeksu karnego. Ciekawe tylko, czy prokuratorzy zajmą się nimi, czy ich wnioskiem. I na koniec geniusz matematyki. Orzeł, jastrząb albo wiewiórka, a nie, skowronek tak naprawdę ekonomii. Nie kto inny jak Adam Sopot-Glapiński znowu jest nacenzurowanym, tym razem CBA właśnie Adama zaczyna ścigać. Cześć Wam. Dzisiaj na początek takie małe przypomnienie. Dzisiaj jest poniedziałek, 10 lutego. I żebyście mieli świadomość, jest to dzień po niedzieli, która była, uwaga, 9 lutego. Ja wiem, że może wam się to wydawać za bezsens, co ten Seba pieprzy za głupoty, naćpał się, nachlał się, czy cholera wie czego, ale nie. Ja po prostu oglądałem naszego wieszcza narodowego i tak sobie przypomniałem, że trzeba ludziom przypominać, jaki dzień jest po jakim dniu, bo już naprawdę niedaleko do 18 maja.
Że terminem, który wstępnie zaplanowałem jako termin pierwszego posiedzenia Sejmu, będzie poniedziałek 13 listopada, czyli dokładnie dzień przypadający następnego dnia po niedzieli 12 listopada.
O Karolu Nawrockim, kandydacie na prezydenta, można powiedzieć dużo, ale na pewno nie to, że on jest prawdomówny. Najpierw kłamał o swoim apartamencie, w którym przez 200 godzin uprawiał wróć, nie 200 godzin, 200 nocy, uprawiał bardzo aktywną politykę zagraniczną. Moim zdaniem dziewczyny, które on politycznie, zagranicznie edukował, naprawdę do dzisiaj są zadowolone. Później kłamał, że widział się z Kaczyńskim, nie widział się z Kaczyńskim, Kaczyński mówił, że się widział. Co to za różnica, czy się widział, czy nie widział, wystarczy mówić prawdę. Później, albo w sumie to wcześniej, kłamał, że nie będzie wykorzystywał delegacji i limuzyny IPN-owskiej, a się okazało, że jeździł i szalał na delegacjach jak mało kto.
Niestety, pisowska ciemna masa, która tyra za miskę ryżu, jak mówił Mateusz Morawiecki, na pewno albo już mu zapomniała o tych jego kłamstwach, albo już mu wybaczyła. Natomiast nie wiem, czy robienie z ludzi takich jawnych debili, co właśnie robi Karol Nawrocki, ma sens i czy to nie odwróci się przeciwko niemu?
Chiny, nie wiem, czy Państwo zdajecie sobie z tego sprawę, że Chiny zużywają o 30% więcej węgla niż wynosi światowe wydobycie węgla. O 30% więcej wykorzystują.
Załóżmy przez chwilę, że ja się nie nabijam. Naprawdę, załóżmy przez chwilę, że ja poważnie do tego podchodzę, co Karol Nawrocki właśnie pieprznął. Puścił bąka, po prostu zostawił w sali wyborczej smród, z którego za chwilę będzie musiał się tłumaczyć. Ale tak jak mówię, niech przez chwilę i wy, i ja uznajmy, że Karol Nawrocki ma dostęp do tajemnic, chińskich tajemnic i mówi, że Chińczycy sprzedają więcej węgla niż go produkują. Jest to teoretycznie możliwe. Chińczycy przez lata magazynowali w Jastrzębskiej Spółce Węglowej za czasów PiSu swój węgiel, po to później, żeby go zacząć sprzedawać w latach, kiedy my już nie będziemy go produkować. Co prawda sądzili, że PiS będzie rządził dłużej, muszą teraz się pozbywać tych magazynów. Po drugie, może Chiny skupowały węgiel od sąsiadów, na przykład od Korei Południowej, może od Rosji, a następnie dzięki dobrej polityce PiSu sprzedawali ten węgiel do Polski tylko po to, żeby się go pozbyć i w ten sposób może faktycznie więcej sprzedawali niż produkowali. Na koniec można by założyć też, że Chiny kłamią i w tym swoim kłamstwie tak się daleko zapędziły, że zapomniały powiedzieć, że o cholera, wyprodukowaliśmy X, sprzedaliśmy X plus 30. Coś jest nie tak, ludzie się połapią. No nie. Pisowski motłoch, pisowskie tempaki harujące za miskę chińskiego ryżu nie połapią się tego, co mówi Nawrocki. On nawet jakby pieprznął, że Kim Jong-un umarł, to i tak ludzie by mu uwierzyli. Co by nie mówić, Karol Nawrocki nie zdradza żadnej tajemnicy. On lepiej było, Karol, jak naprawdę mówiłeś, że nie masz zdania na te tematy. Lepiej było, jak się nie wypowiadałeś, bo jak pieprzniesz coś, to można powiedzieć, że walnąłeś jak łysy grzywą o kant globusa. Powstaje natomiast pytanie, po co Karol pieprzy głupoty? No cóż, Jarek mu kazał mieć zdanie na jakiś temat, no to wybrał taki temat, na który nie ma zdania nikt, więc wszyscy będą mówili, no dobra, jak Karol ma takie zdanie, to znaczy, że trzeba mieć takie zdanie jak Karol. Nawet jeżeli nikogo nie obchodzi, ile Chińczycy węgla sprzedali, ile wyprodukowali, to Karol znalazł sobie nowego wroga, którym są Chiny.
Trump próbuje walczyć z Chinami, ale bez Nawrockiego Trump to jest mały Miki. Trump, Biden, Musk i jeszcze 5 innych nie dadzą rady bez Nawrockiego. Tylko Karol Nawrocki swoją aktywną polityką zagraniczną i dziewczynami, może też z Chin dziewczynami, ściąganymi do swojego apartamentu, jest w stanie wpłynąć na to, żeby gospodarka chińska trochę dostała po dupie. Ale tak naprawdę, skoro PiS miał wroga, Angelę Merkel i Niemcy, Konfederacja ma wroga, nie kogo innego jak Putina, no to Karol Nawrocki musi mieć swojego wroga. No Czechy i Słowację miała Moskwa za czasów zimnej wojny. No dzisiaj Czechy i Słowacja, no to taki wrog, nie wrog, takie... To takie jakby pojechać na wakacje do sąsiada za miedzę. No niby wakacje, ale kurna dom widać. No więc Karol siedział, siedział, główkował, kombinował i mówi: nigdy nie walczyliśmy z Chinami. A to, że Duda załatwił nam kurne, cze blade, skoro Nawrocki zaczyna walczyć z Chinami, to na pewno chiński rząd zaraz cofnie wizy. Dobra, koniec gadania, koniec pieprzenia, jadę szybciutko do Chin, bo zaraz trzeba będzie wizy załatwiać, a jak na razie, pamiętajcie, do Chin jedzie się na 2 tygodnie w celach turystycznych bez wizy. Ale wracając do geniusza politycznego Karola Nawrockiego. Szkoda mi jest tego chłopa, bo na jego spotkania wyborcze przychodzą ludzie, którzy mogą naprawdę nie dotrzymać do finału tej kampanii wyborczej. Zobaczcie to wideo.
Należy jednostronnie wypowiedzieć pakt migracyjny, a to premier Donald Tusk wpuszcza migrantów do Polski.
Coraz częściej Karolowi może przyświecać taka myśl. Ci, co mnie kochali, maja nie doczekali. Ci, co mieli na mnie głosować, w końcu postanowili się ewakuować. Ci, co przychodzili na wiece, poszli sami. No dobra, nie będę tego kończył, bo może się to źle kojarzyć, ale nieważne, czy robimy tak, czy robimy tak. W sytuacji, kiedy Karol już nie ma wyjścia, bo nawet Kaczyński z nim nie chce rozmawiać, nawet jego koledzy z PiSu się z niego śmieją, nawet ludzie, którzy tak naprawdę powinni mu pomagać w kampanii, się wycofują gremialnie. Nie ma wpłat na kampanię, nie ma komitetu zarejestrowanego, nie ma jeszcze nikogo i Karol sobie pomyślał, a wezmę, pójdę do Andrzeja Dudy i z nim pogadam. Ale Andrzej się okazuje, że nie jest na takim debilnym poziomie jak Karol.
Nie, idź se do kogo innego.
Osobiście jest mi naprawdę przykro, jak powiedziałem przed chwilą, że Karol Nawrocki musi się tak szmacić, że musi robić z siebie takie pośmiewisko, takiego pajaca, takiego klauna. Już Stanowski robi z urzędu kandydata na prezydenta klauna? Nie, hipokryzję, niech będzie. No to Nawrocki musi mu wtórować.
Karol miał przed sobą wizję, on mógł być kimś. Karol kiedyś naprawdę miał plany. To był młody, fajny chłopak, który miał swoje plany życiowe, miał cele do osiągnięcia. On wcale nie chciał się wpakować w to, co się wpakował. On został do tego zmuszony. A to, że został zmuszony, to nie jest tylko wina Jarosława Kaczyńskiego.
Za godzinę muszę być w Vanesie. Nie chcę się spóźnić.
Czy stanie na bramce w Vanesie to jest szczyt twych ambicji?
Widzicie, bramkarz, bokser, mógł się spełniać, mógł być szczęśliwy w tym, co robił, mógł się spełniać w swojej pasji i marzeniach, a nie dzisiaj robi z siebie klauna i debila tak naprawdę, bo wydaje mi się, że na powrót Karol do pasji stania na bramce w klubie już jest trochę za późno. Jest takie powiedzenie, w PiSie wszyscy kłamią. I to jest taki paradoks Gödla, jak kłamca kłamie, to on kłamie czy mówi prawdę? Więc jeżeli Morawiecki kłamał, przynajmniej dwa razy kłamał, za co został przez sąd do pionu doprowadzony. Jeżeli Kaczyński, Błaszczak i Macierewicz kłamią w żywe oczy, to czy możemy się dziwić, że pisowskie narzędzie siania dezinformacji też kłamie jak może, a w sumie nawet nie kłamie. Oni po prostu zatrudnili tłumacza, który dzisiaj dla TV Republika, albo jak ja to mówię, TV Zarublika, tłumaczy moskiewskie czołówki i wstawia jako paski ich własnej produkcji. 92 osoby wspierają finansowo ten kanał. Każdego dnia kilkaset osób komentuje, lajkuje, subskrybuje ten kanał. Jestem wam niezmiernie wdzięczny, bo naprawdę dużymi krokami zbliżamy się też do około 100 tysięcy subskrypcji. Natomiast muszę wam powiedzieć jedną rzecz. Nie sądziłem, że jako 47-letni facet będę musiał się przyznać. Dobra, do czego to zaraz wam powiem. Zobaczcie, tu jest lista ostatnich osób, tu jest lista osób, które jako ostatnie niedawno zaczęły wspierać finansowo ten kanał. Na tej liście jest jedna osoba, która wspiera mnie od 47 lat. Tak, już widzicie imię, nazwisko, więc wiecie. Ten człowiek, mimo że czasami nie potrafi do mnie zadzwonić i powiedzieć super synu, gratuluję ci, to wiem, że całym sercem i swoją wiedzą zawsze mnie wspierał. Ale tak jak powiedziałem, nie sądziłem, że jako 47-letni facet będę musiał się przyznać do tego, że dalej biorę pieniądze od tatusia. <laughs> Na tej liście osób wspierających jest mój tato. A skoro mówimy o kasie, to chciałbym przypomnieć, że nie te 2 złote, które mój tato wpłacił jako osoba wspierająca ten kanał, ale o kasie, którą wpłacił rząd Mateusza Morawieckiego i Beaty Szydło na cele ludzi związanych z panem Sakiewiczem. Ponad 150 milionów złotych zostało wpłacone na fundacje, firmy, firemki, wszystko, co jest związane z korytem Sakiewicza.
A on dzisiaj za te pieniądze robi nam dokładnie rzecz biorąc TV1 Moskwaja Telewizja.
В Польше политический скандал. Прокуратура начала расследование в отношении премьера Дональда Туска. Статья «Попытка госпереворота».
Prezes Trybunału Konstytucyjnego mówi dość. To koniec z pobłażaniem dla łamania prawa przez Donalda Tuska i jego popleczników.
Mówi się, że Macierewicz to rosyjski szpieg, który zamordował Karakale, który wszedł z Misiewiczem do siedziby NATO po to, żeby wyciągnąć informacje, które następnie zostały w taki czy inny sposób przekazane właśnie do Moskwy. Mówi się, że Błaszczak tak naprawdę mógł być nieświadomym wykonawcą rosyjskich dyrektyw, nie, nawet nie odtajniał, kiedy popełniał przestępstwo pokazania tajnych dokumentów, planów obronnych Rzeczypospolitej Polskiej. W Polsce można byłoby znaleźć jeszcze wielu polityków, którzy swoim zachowaniem udowadniają, że służą bardziej Putinowi niż narodowi polskiemu. I kiedy my wszyscy mówimy, a Macierewicz to ruski szpion, a Błaszczak to ruska onuca, a ten to tak, a ten to tak, to pojawia się ktoś, kto za 150 milionów pieniędzy podatników nie ma odwagi nawet zrobić własnego materiału. Po prostu kopiuje, tłumaczy na język polski i puszcza jako własne, a Putin otwiera szampana, bo Sakiewicz wpieprzył kolejnego steka. Ja się zastanawiam, co trzeba mieć we łbie, albo czego trzeba nie mieć w głowie, jak trzeba mieć pusty łeb, żeby pozwolić sobie na taką sytuację, że ludzie w jego telewizji kopiują komunikaty prasowe z Moskwa, Russia Today, a następnie puszczają jako własne. Jakie trzeba mieć osrane gacie przed tym, że Tusk z Bodnarem, Giertychem i Siemoniakiem odbiorą im te nielegalnie ukradzione pieniądze? Jakie trzeba mieć naprawdę puste łby, aby być przekaźnikiem Putina prosto z Moskwy do Warszawy, do ludzi zapieprzających za miskę ryżu.
Panie i panowie, przyjaciele Rosjanie.
Ja nie będę się bawił w propagandę i nie będę mówił, że Kaczyński mówił tu o braciach Rosjanach, tych samych, których dzisiaj Putin wysyła do Polski jako szpiegów. Nie. To była inna sytuacja, to było inne przesłanie, to byli inni Rosjanie. Ale Republika wyciąga największe kurestwa, największe chamstwa i manipuluje nimi tak, żeby w Moskwie właśnie Putin już nie otwierał szampana, bo jakby Putin za każdym razem miał otworzyć szampana, jak Republika robi mu lodzika, to naprawdę by chłop chodził 24 godziny na dobę pijany.
Ja naprawdę tylko czekam momentu, kiedy CBA wejdzie do Republiki, do jego spółek, do Sakiewicza spółek i zrobi tam porządek. A wy chcielibyście, żeby CBA w końcu weszło do koryta Sakiewicza i zrobiło tam porządek, albo wyciągnęło dokumenty pokazujące, jak ta pisowska kreatura się nachapała? Napiszcie mi w komentarzu tak, a będę wiedział, że A, dotrwaliście do tego momentu, B, że jesteście ciekawi tego tak samo jak i ja. A tak na marginesie, bo zawsze wam mówię, że nie samą polityką człowiek żyje, to chciałbym was zaprosić na drugi kanał, który zacząłem tworzyć razem z moją szanowną małżonką. Tutaj macie link do ostatniego naszego filmu, w którym testujemy jeden z największych, najfajniejszych i najbardziej ekskluzywnych beach clubów na Bali. Jest to Luna Beach Club i powiem wam, że to, co znaleźliśmy jako problematyczne rzeczy w tym klubie, to nawet mnie zaskoczyło, ale warto wpadać na ten nasz nowy kanał. Co prawda, mówimy tam po angielsku, ale znów udowadniam, że mój angielski nie jest idealny, a mimo wszystko mam odwagę do tego, żeby tam się wypowiadać, więc jeżeli ja mogę, to pewno ty też byś dał radę.
Takie zawiadomienie powinno zostać zarejestrowane i prowadzone tak, jak będzie zgłoszone. Szanowni Państwo, to jest fake.
Artykuł 238 Kodeksu Karnego. Kto zawiadamia o przestępstwie lub przestępstwie skarbowym, organ podatkowy, organ powołany do ścigania, wiedząc, że przestępstwa nie popełniono, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat 2. I teraz można by powiedzieć, że a, to Święczkowski robi szopkę, on wie, że i tak mu nic nie zrobimy. No nie. Artykuł 238 Kodeksu Karnego powstał na przykład po to, wyobraź sobie, że ja osobiście co miesiąc będę wysyłał do prokuratury zawiadomienie na ciebie, że popełniłeś przestępstwo. Na przykład przeszedłeś wczoraj albo przeszłaś wczoraj na pasach, albo skatowałeś, skatowałaś psa. Oczywiście to nie jest prawda, ale co miesiąc policja będzie musiała przyjść do ciebie, spisać twoje zeznania. Prokuratura będzie musiała umorzyć. Tracimy pieniądze, niszczymy lasy. Ty, jako obywatel niewinny, jesteś wkurzony, a czasami nawet przestraszony, że taki matoł jak ja co miesiąc na ciebie wysyła nieprawdziwe zawiadomienie do prokuratury. I właśnie po to powstała instytucja artykułu 238, żebym ja, jako nie tylko nękający cię już człowiek, ale jako zawiadamiający o przestępstwie, którego nie było, odpowiadał z kilku paragrafów, w tym właśnie z tego, który mówi o bezpodstawnym zawiadomieniu o przestępstwie.
I bądźmy szczerzy, Święczkowski powinien odpowiedzieć za to, bo w momencie, kiedy on wie jako prawnik, że nie doszło do zamachu stanu, bo zgodnie z polską konstytucją nie doszło, nawet Horała próbował udowodnić, że są argumenty za tym, żeby Święczkowskiego ułaskawić, bo on widzi jakieś przesłanki. Horała w swoim wywiadzie posługuje się kilkoma kolejnymi artykułami z konstytucji.
Czy wy macie prawo powiedzieć, że jest zamach stanu?
Każdy ma prawo to powiedzieć. Mamy niewątpliwie do czynienia z licznymi przestępstwami za złamaniem artykułu 190, 195, 7.
A więc tak, artykuł 190 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej ma kilka podpunktów. Moim zdaniem panu Horale chodziło o podpunkt pierwszy. Orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego mają moc powszechnie obowiązującą i są ostateczne. Panie Horała, wszystko ładnie, pięknie. Gdyby pan czytał trochę więcej, a nie udawał, że tam nic więcej nie ma, to by pan doczytał na przykład artykuł 3. Orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego wchodzą w życie z dniem ogłoszenia. Jednak Trybunał Konstytucyjny może określić inny termin utraty mocy obowiązującej aktu normatywnego. A więc nie jest tak, że one wchodzą w momencie ich ogłoszenia, w momencie ich wydania, a w momencie ich opublikowania. I tylko przypomnę, że około 20 wyroków Beata Szydło nie opublikowała, ale nie wyroków dlatego, że sędziowie w Trybunale byli, nie wiem, dublerami, albo byli debilami, albo PZPR-owskimi szmatami. Nie! Ona nie opublikowała dlatego, że jej się te wyroki nie podobały. To jest tak, jakbyś dzisiaj ty poszedł do sądu i mówi: Wysoki sądzie, chcę się rozwieść z moją żoną. Sąd mówi, no dobra, rozwodzę was. A żona mówi, ale ola, ola, ja nie akceptuję tego wyroku, ten pan jest dalej moim mężem. No nie, kurna. No nie ma tak. Jeżeli sędzia jest przebierańcem, to nie akceptujemy. To jest tak samo, jak idziesz do szpitala i lekarz nie ma dyplomu, no to nie bierzesz od niego porady medycznej, bo wiadomo, że to jest przebieraniec i dokładnie tak samo jest z przebierańcami i z PZPR-owskimi szmatami w Trybunale Konstytucyjnym. No dobra, ale może Horała nie wiedział i użył innych artykułów Konstytucji. 195 artykuł Konstytucji mówi: sędziom Trybunału Konstytucyjnego zapewnia się warunki pracy i wynagrodzenie odpowiadające godności urzędu oraz zakresowi ich obowiązków. Godności urzędu. To nie są sędziowie działający dla dobra narodu, to są przebierańcy, którzy działają dla dobra pisowców. Ja tylko przypomnę, że oni wydali postanowienie, w którym mówią, że komisja śledcza jest nielegalna, mimo że została powołana na podstawie artykułu 111 Konstytucji. Oni też mówili, że nie można też postawić Adama Glapińskiego przed Trybunałem Stanu, o Adamie też za chwilę, co wprost mówi Konstytucja, że można. Można.
No dobra, ale może Horała jest co prawda prawnikiem, ale może dawno nie praktykował, to zajrzyjmy jeszcze w artykuł 197, o którym też pan Horała mówi. Organizację Trybunału Konstytucyjnego oraz trybu postępowania przed Trybunałem określa ustawa. No właśnie, panie Horała, ustawa. I ustawa, jaką jest budżet na 2025 rok, określiła, że przebierańcy nie dostaną pieniędzy. I to jest ustawa, zgodnie z artykułem 197 Konstytucji, która mówi: Horała, przestań pieprzyć, bo bronienie Święczkowskiego tylko tak naprawdę jest kopaniem się we własne kolana. O Adamie Glapińskim można powiedzieć, no nawet więcej chyba niż o samym Nawrockim. Ale Adam Glapiński ma kilka zasług walki z inflacją. Jak była inflacja 18%, to Adam Glapiński obniżał stopy procentowe po to tylko, żeby były tanie kredyty, żeby ludzie nie widzieli drożyzny. To jest tak samo jak z mechanizmem Obajtka. Kiedy ropa na rynkach międzynarodowych szła do góry, dolar szedł do góry, Obajtek obniżał cenę na stacji, nie patrząc na to, że Orlen traci tam 3 czy 7 miliardów, ale obniżał ją po to, żeby ludzie na stacjach, jak tankują, mieli ropę czy tam benzynę, nie pamiętam, po 5,99. No to jest ten sam debilny mechanizm. Co prawda, za to moim zdaniem nie można Glapińskiemu dowalić, bo robi teraz dokładnie odwrotnie. Inflacja spada do 3%, to on podnosi stopy procentowe do 5. No debil do potęgi entej. Dzisiaj stopy procentowe są niewiele mniejsze niż te, które 2 lata temu za PiSu były przy 18% inflacji. Dlatego w marcu CBA weszło do Karola, do Adama Glapińskiego. No dobra, może nie dlatego. Może szukają czegoś innego, o czym zaraz wam powiem. Funkcjonariusze Centralnego Biura Antykorupcyjnego od marca ubiegłego roku prowadzą czynności analityczno-informacyjne dotyczące Narodowego Banku Polskiego. Wynika z ustaleń Business Insider Polska. Służba specjalna nie wyjaśnia, czego konkretnie dotyczy jej działanie, ale podaje, że opiera się na informacjach ze źródeł otwartych. Agenci weryfikują m.in. dokumenty. Myślicie teraz sobie, może chodzi o wypłaty asystentek. Może chodzi o przerost zatrudnienia w zarządzie. Może chodzi o podróże międzynarodowe i aktywną politykę fiskalną Adama Glapińskiego. A może po prostu chodzi o to, że szukają kwitów na Glapińskiego, bo w Sejmowej Komisji rozpatrywany jest wciąż wstępny wniosek o pociągnięcie szefa Banku Centralnego do odpowiedzialności przed Trybunałem Stanu. NBP odrzuca nie tylko argumenty zapisane we wniosku, zasłania się także orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego, które stwierdza, że na mocy obecnej ustawy o Trybunale Stanu nie można przed tym ciałem postawić prezesa NBP. Ja powiem tak, w kwietniu zeszłego roku, czyli zaraz po tym jak CBA weszło do NBP, Miałem przyjemność rozmawiać z Ryszardem Petru, który jest właśnie w ciele, w komisji, która zajmuje się wnioskiem o postawienie Glapińskiego przed Trybunałem Stanu. Już wtedy Petru mi mówił, że to będzie długo trwało, ale zakładali, że do końca roku będzie on mógł stanąć przy tak zwanym wstępnym opiniowaniu. Niestety, mamy połowę lutego, Glapiński sobie dalej bierze, nie wiem, tam chyba 50 czy 70 tysięcy, co więcej, czekaj, bo on tam z 1,5 miliona, no to bierze sobie jakieś 120 tysięcy co miesiąc z naszych podatków i tak naprawdę śmieje się nam w twarz, a powinien śmiać się albo płakać w areszcie. Dlatego ja mam taką pewną teorię na koniec. Może ten wniosek, który jest w komisji rozpatrywany w zakresie postawienia Glapińskiego przed Trybunałem Stanu, jest specjalnie spowalniany, bo komisja szanowna czeka, aż CBA zakończy swoją informacyjną kontrolę czy coś takiego i wtedy jak znajdzie kwity na Glapińskiego, to da do tej komisji. Jak nie znajdzie, to powie, słuchajcie, radźcie sobie sami. Co myślicie o takiej teorii? Ja jestem za nią, a wy?